Zor. Wypijmy za dobrą pracę nowego szpitala w Santasco i jego założycieli z Towarzystwa Handlowego Południowych Indii. Znieśmy toast za zdrowie wszystkich gości. Dziękujemy Wam za przybycie. Na zdrowie. Na zdrowie. Ten szpital mogliśmy otworzyć dzięki łaskawej uprzejmości komendanta Raymonda. Proszę o nas nie zapominać i nadal darzyć względami. Rozejrzałem się trochę po szpitalu. Wyposażenie i budynek są znakomite, jestem pewien, ale to nie wszystko. Co to za pijaczyno? Jak on się tu dostał? Co z lekarzami? To żółtodzioby, ledwo od ziemi odrosłe. Nazywasz nas żółtodziobami? Przestań, Lukino. Nie wiem, kim pan jest, ale oni są absolwentami najlepszej uczelni medycznej w Europie. Byli prymusami. Nie ma pan prawa tak o nich mówić. Wiedza lekarza to nie wszystko. Lekarz musi mieć serce. Jest pan pijany, doktorze. Idziemy do domu. Doktorze? To Timoteo. Lekarz ogólny. Obraża nas, ponieważ jego praktyka upadnie, gdy otworzymy szpital. Nigdy nie leczyłem dla zysku. Nigdy. To boli, puść mnie. Jestem, jestem. Co robicie? Czy tak postępują lekarze? Przepraszam. Co się stało? Przyjęcie dopiero się zaczyna. Nie powinniście używać siły. To dobry lekarz. Mieszka tu od dawna. Ludzie go szanują i podziwiają. Tego pijaczynę? Lepiej zatrudnić go na eksponowanym stanowisku, niż pozbywać się. Rozumiem. Dziękuję za radę. Będę wiedział, co robić. Dobrze, rozegraj tę partię. Cicho, nie martwcie się. Doktor czuje się dobrze. Chcemy zobaczyć jego pogodną twarz. Właśnie. Co się dzieje? To wczesny ranek. Doktorze, jak twoja rana? Nie krzyczcie. Boli mnie głowa. Uderzyliście w głowę? To tylko migrena. Doktor Bisante? Uderzyłeś go. Czego chcecie? Przepraszam, wczoraj byliśmy niegrzeczni. Oto dowód naszej skruchy. Kosztowna rzecz i prosimy Pana o współpracę. Chcemy, żeby został Pan zastępcą dyrektora szpitala. Wynagrodzenie sam Pan wyznaczy pieniądze nie grają roli. Przeceniacie mnie. O nie. Wszyscy mieszkańcy bardzo Pana podziwiają. Dlatego właśnie chcemy Pana zaangażować. Odmawiam. Dlaczego? To dobra propozycja. Nie chcę mieć jako przełożonego kogoś z tak idiotycznymi wąsami. Do diabła, idziemy. Ten Timoteo, wygonie go z miasta. Doktorze Lukiano, nagły przypadek. Pijany gość spadł ze schodów hotelu. Jest w pokoju przyjęć. Rozumiem. Jak się czuje pacjent? Połamane żebra uciskają narządy wewnętrzne. Ma 10. Nie, 5% szans na przeżycie. 5%? Dobrze. Zabierzcie pacjenta do kliniki Timoteo. Co pan powiedział? Pacjent umrze, jeżeli to zrobimy. To nie pana sprawa. Powiedz hotelarzowi, że zabieramy pacjenta do doktora Timoteo. Nasz lekarz dyżurny nie może operować z powodu przeziębienia. Trzeba trochę zwlekać z przewozem pacjenta. Zrobi się. Proszę pozwolić mi jechać. Chcę zobaczyć metody leczenia Timotea. Nazwał mnie żółtodziobem dziobem. Zgoda. Ale nie możecie rozpoznać pod żadnym pozorem. Rozumiem. Tętno też jest słabe. Martine przygotuj się do operacji. Czy wyzdrowieje po operacji? Ma około 3% szans. Tylko 3%? Lekarz czasem jest bezsilny, ale nie rezygnuje, nawet przy 1% szansie. Proszę przynieść osoloną i czystą wodę. Za chwilę jestem zajęta. Wodę? Trochę wypiłem, chcę zwymiotować. Przyniosę usoloną wodę, doktorze. Dziękuję. Co to jest? To nie pańska sprawa, doktorze. Mogę zaczynać. Martine Scalpel Co się dzieje, doktorze? Nie, nic. Doktorze, co się stało? W czym mogę pomóc? Biego, złe wieści. Dlaczego jesteś taka zmartwiona? Doktor Timoteo operował po pijanemu. Pacjent zmarł. Co takiego? Co pan robi, sierżancie? To jasne. Zamykam gabinet Timotea. Zamykasz? Popełnił duży błąd. Komendant jest i tak wspaniałomyślny. Pozbawił go prawa praktyki, a mógł aresztować. Gdzie doktor? W środku. Tak mi przykro. Nie wychodzi ze swojego pokoju. Nie chce nikogo widzieć. Rozumiem. Dzień dobry, jaki piękny dzień! Wszyscy mną pogardzają: Timoteo, pijaczek, Timoteo, morderca. Czekajcie. Oberwiecie. Doktorze. Podnieś się, doktorze. Zostaw mnie w spokoju. Dam sobie radę. Doktorze, wciąż nie mogę pojąć. O co chodzi? On nie był pijany podczas operacji, ale pił alkohol. Tak, ale wypił tylko pół butelki. Zwymiotował to pod wpływem osolonej wody. Wiesz, że dużo pije. Nie upija się taką ilością. Nadal nie mogę w to uwierzyć. Znam go przecież od lat. Wiem, mężczyźni, którzy przywieźli pacjenta, musieli zrobić coś złego. Mężczyźni wyglądali na łotrów. Jeden z nich miał bliznę. Bliznę? No tak, zaczynam rozumieć. Pan Fernandez z pokoju 202 już jest zdrowy. Jutro może wyjść do domu. Zawiadom rodzinę. Nie możesz zapłacić? Trzy srebrne monety za leczenie przeziębienia? To absurd. Doktor Timoteo wziąłby najwyżej 10% tego. Nie żartuj. Jeżeli nie masz pieniędzy, sprzedaj dom lub ziemię. Jak traktujesz pacjenta? Zjeżdżaj. Doktorze, dobrze zarabiasz dzięki naszym metodom metodom pobierania opłaty. Są skuteczne. Wiedza to nie wszystko. Lekarz musi mieć serce. Lekarz bywa bezsilny, ale nie rezygnuje, dopóki jest jakakolwiek szansa. Doktorze? Doktorze Lukino? Pan Bisante chce z panem porozmawiać. Rozumiem, już idę. Ten facet to kapital. Co mówiłeś? Powiedziałem, że to kapital. Nie rozumiem. Kapital. Liczba pacjentów gwałtownie rośnie od czasu zamknięcia gabinetu Timotea. W takiej sytuacji możemy podnieść opłaty. Ludzie muszą leczyć się u nas. Rozumiem. Ten szpital jest ważnym etapem naszej działalności. Postaraj się. Wzywał mnie pan? Dlaczego wypisujesz pacjenta z sali 202 bez mojej zgody? Doszedł już do siebie po operacji. Nie musi tu dłużej zostawać. W ten sposób pobierzemy bardzo małą opłatę. Jak to? Ma zostać jeszcze tydzień lub dwa. Zaordynuj jakieś lekarstwa. Rozumiem. Już dzisiaj odchodzę z tego szpitala. To nieuczciwe pobierać horrendalne opłaty od pacjentów, wykorzystując fakt, że w okolicy nie ma innego szpitala. Widziałem jak strażnik wrzucał coś do wody doktora Timotea. Mam dosyć tego szpitala. żegnam. Za dużo wie. Wiesz co z nim zrobić? Doktorze, czy rzeczywiście chce pan odejść? Tak. Co zamierza pan robić? Jakoś dam sobie radę. Doktorze, ja. Powodzenia. Na pomoc! Wisante ci kazał? Mogłeś pracować spokojnie, gdybyś trzymał język za zębami, głupcze. Teraz będziesz leczył w niebie. Kto to? Zorro? Zamierzasz uciekać? Odrzuć broń, albo on zginie. Bisante, wpędziłeś doktora Timotea w pułapkę, żeby przejąć leczenie w mieście. Zamknij się, przestępco. Natychmiast rzuć broń. Kochanie, nasz syn. Luiso, co się stało? Nasz syn Jose spadł z konia. Spadł? Pielęgniarka porównała jego stan do stanu pacjenta z hotelu. Likno, wykonasz operację. Bez zwłoki. Nie mogę utrzymać skalpela. Strażnik bił mnie w prawe ramię. Nieszczęście. A inni lekarze? Drugi właśnie operuje. Co będzie z naszym synem? Timoteo mógłby operować. Ale dlaczego się wahasz? Szybciej. Poproś go, żeby pomógł dziecku. Jose może umrzeć. Zgoda. Prośmy go. Jesteś podły. Władowałeś doktora Timoteo w kłopoty. On ci nie pomoże. Czy to prawda? Powiedz. Wystarczy. Sprowadzę doktora Timoteo, obiecuję. Trzykujcie się do operacji. Jego syn? Musimy się śpieszyć. Jedź ze mną do szpitala. Nie. Czemu? Jestem starym pijakiem bez prawa praktyki. Nie wierzę własnym uszom. Ludzkie życie zawsze było dla ciebie najważniejsze. Mów co chcesz, nie pójdę. Dziecko czeka na ciebie. Tylko ty możesz je uratować. Doktorze? Martina. Osolona woda. Wiedziałam, że nie zostawisz biednego dzieciaka bez pomocy. Już jest. Gdzie pacjent? W sali operacyjnej. Chciałbym asystować. Ja też. Szykujcie się. Szybko. Operacja trwa już 7 godzin. Czemu tak długo? Jak on się czuje, doktorze? Ura! Doktorze Timoteo, nie wiem jak mam dziękować. Podziękuj, Zorlu. Przypomniał mi o sercu lekarza. Tak. Przeze mnie tamta operacja się nie udała. Podałem środek nasenny w wodzie. Nie mam prawa kierować szpitalem. To byłoby nieuczciwe wobec wszystkich. Zamierzam dzisiaj zamknąć szpital. Myśleliśmy tylko o zyskach. Przynajmniej wypoczęłam. Co zamierzasz robić od dzisiaj? Szpital zamknięto. Chcę pracować w Twojej klinice. Słucham? Zgódź się. Chcę stać się lekarzem z prawdziwego zdarzenia. Będę się uczył od Ciebie. Zgoda. Powinienem zatrudnić jeszcze jedną pielęgniarkę. Spójrz. Dzień dobry. Wzniesiemy toast. Doktorze, proszę przestać pić. Słucham? Alkohol przeszkadza w pracy lekarza. A także szkodzi twojemu zdrowiu. Głupi. Dobre wino poprawia krew. Ani kropelki. Cicho bądź żółto dziobie. Nie pozwolę ci pić. Ty za ty łbie! To znowu ja, mały Zorro. Następna opowieść będzie fascynująca. Lolita znajdzie się w niebezpieczeństwie. Ale przecież szlachetny Zorro nie pozwoli, aby zło triumfowało. Z jak zaufanie. Był to film z serii Zorro, wersja polska. Studio Publishing.